Witam widzów bardzo serdecznie. Po 4 miesiącach nagrywamy, to nie wcale... No, i mu nurka trafiliśmy. To wcale nie jest tak, że my zgapiliśmy od jakichś youtuberów, co nie? To jest tak, że wszyscy mi wmawiają i koledzy, i kuzyni, że nagrałem odcinek Stumble Guys kiedyś, co nie? A ja nic nie nagrywałem. No właśnie, więc nie wiem, o co im chodzi, ale ja naprawdę nie zgapiam od youtuberów. No, mam 105 koronek, zaczynamy późno, co prawda, ale no. No, jak mówię, nie zgapiłem od żadnych youtuberów. Znam trochę tylko hack, znaczy jakieś triki porobię, może ponauczam was trochę. I no i dzisiaj chcemy robić chociaż te 10 żetony w Stumble Guys. No, te 10 żetony Stumble, no i będziemy tak nagrywać, będą serie. Pamiętacie kuzynka? To może z kuzynkiem nagramy odcinek. Właśnie o to mi chodzi, żeby tu iść. O kur... Czaki. Myk. Aj, źle kamerę ustawiłem, ale... Dobra. I tak tego nie przejdziemy. Co prawda, nie myślisz, że jestem słaby, bo ja potem to przechodzę, ale... Teraz też to przejdę, więc... Dobra, tego już nie przejdę. Kurczaki! A! Ale bym go ładnie z piąstki walnął, ale... No. Tu kiedyś były takie skiny, gdzie jest 250 gemów. Był... Zaraz pokażę zresztą. Poczekajcie. Dobra. Taki o skin. I on kosztował 750 gemów. Bym miał wślizg, gdybym na niego nie wydał gemów. Ja chciałem po prostu zobaczyć, jak on wygląda, bo jak zawsze coś kupujecie, to tam jest jeszcze, jak spiny kupujecie, to tam jest, no, że musicie jeszcze potwierdzić, jak na to klikacie. A tu akurat tego nie było. I kupiłem bezsensownie, wydałem to, tak bym miał ślizg, tam bym w ludzi wjeżdżał. Ale niestety. Więc sam. Zobaczycie w ogóle zaraz, co mój <laughs> kuzyn wymyślił za trik, ale raz mi się to udał, to jest bardzo ciężki trik. Tu pewnie każdy zna ten trik. No chyba, że nie wiem.
Tego nie wymyślił mój kuzyn, co nie? Ale to umiem łatwo. Tu. O, tu jest tu. Myk, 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 myk! Tak to się robi! Tak to się robi, widzowie! Widzieliście to? Najwyższa klasa! Co prawda nie doskoczyłem, ale... Chociaż raz, co nie? Prawie zrobiłem. Tu, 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 tu. Przejdę! Pokażę wam niektóre cheaty. Gościu. Na komputerze miałem nagrać autka. Taką grę o autkach, ale nic nie wyszło, bo jak chcę rzucić na YouTube'a, to jest, że nie mogę, bo coś tam jakaś blokada. Nie wiem. I coś mam z mikrofonem na komputerze, więc jest problem. No ale <laughs> lecimy. Spin go round na półfinał. Nie, nie, to tak jakby to się zaliczało. Jak przechodzi 16, to jest jakby ćwierćfinał. Jak przychodzi 8, to jest półfinał. Jak... Dobra, grać w tą grę nie potrafię. A jak a jak przychodzi tylko jeden lub odpada 8, to no, to jest jakby finał, więc o. Miałem wam pokazywać cheaty. A co ja robię? Nie pokazuję wam tych cheatów. Hop, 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 hop. No, ja to mówię cheaty, co nie? Nie! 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 Zrób to! Chodź tu! Yes! Widzowie, nigdy tak nie róbcie, bo... No, widzieliście zresztą. Ale... Tak jakby nie jest źle. Więc... Teraz muszę się odpalić na najlepszego prosa i mam challenge, muszę zrobić chociaż jedną koronkę. I drugi odcinek to będzie z trików. Pokażę wam po prostu triki. Prawda, będziemy odpadać, ale w stylu pięknym. Słuchajcie, wam coś chcę pokazać bardzo, ale no, musimy tylko dropnąć. Ludzie, odsuńcie się. Jezu! Dobra, nie. Knyk. Spokojnie, Kamil, spoko. Nie, Kamil. Dobra, pokażę wam, że na lewą też to potrafię, co nie? Siu. Siui, can't fall.
Tak się właśnie robi tęczę. Kiedy będą rapy <laughs> oczywiście? Nigdy. Nie. Jak dobiję 1000 subów, to coś tam zarapuję. Może. Może. Ale wiem, że zarapuję za 1000 subów. Gdy będę miał 1018 subskrypcji, bo 20 dobiłem subskrypcji, wiem, że za parę lat to dziwnie zabrzmi może, ale tak, dobijam 20 subskrypcji. No. Nie wiem, rozgaduję się zawsze na tych odcinkach i <laughs> zawsze mam tyle do powiedzenia. Dlatego ja nie chcę aż tak tyle mówić. Ludzie, no halo! Jak coś, to mam lepszego cela z pięści, co nie? Patrz to! Takie chamy jesteście. I zero osób przechodzi, co nie? Na czas, zero osób. Sorry. Country for... Jezu, wszyscy ludzie już idą, co nie masakra. Kogoś! Ty, po kościół to przeszedł. I on będzie miał koronkę. Zakład? No, zakład. Nie no, ja chcę to przejść jak coś, co nie? Kurde, wywalać stąd. Ludzie! Przeszłam. Przechodzisz. Ja już widzę tę gwiazdkę, jak przechodzisz. Żeby się taka muzyka fajna nadała. Nie. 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 Mam dosłownie 1000 sekund, żeby to przejść. Stójcie tam, stójcie, stójcie, stójcie. Dzięki. Ale ładnie bym zrobił. Stój, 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 stój. Ja to od razu przechodzę, bo nie wiem, czy się na czas nie skończy. Bo tam jest 2 minuty i chyba ten, tak? Bo jak ludzie to przechodzą, 16 przejdzie. Albo zwiększyli ten czas, albo coś. Bo ja nie wierzę. Tak ogólnie to się nie patrzyłem na czas, ale <laughs> nie, powinien. Zakład, że teraz będzie jakaś eliminacja.
Tak. A to potem będzie eliminacja. Pomyliło mi się, każdemu się może pomylić. Z drugiego rzędu startujemy. Unanu, neno, bedy. U, I, A, O, A, U, I, A, O, U, O, A, U, I, A, O, A. Ale gościu to cheater. Myślałem, że poprawili to. Że tam się już nie da doskoczyć. To się nie powinno dać doskoczyć. To jest oszustwo trochę. Czy zblokujemy ludzi? Nie, nie sądzę. Myk. Tak się robi. Tak się robi to. Tak się robi. Tak się robi. O. Wow! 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 Ja to nagrałem jeszcze na odcinku, jak ładnie, jak to ładnie się tak przykrzywiłem tak ładnie. Tyk. Nie, na odcinku mało cheatów robię w ogóle. <laughs> Jak na to mówię cheaty, bo inaczej się nie da. Lawa. Lawa rush. Jeśli chcecie się nauczyć ode mnie tego triku, no to patrzcie. O ile ja tam dojdę. No, nie pchaj mnie. Tak, tak. I tu po... Czekajcie, powtórka. Powtórka. Jak coś, to sobie podśpiewuję, bo... Nie wiem. Jak coś podśpiewuję, co nie? To mi tak jest najlepiej grać. Jest! Proszę cię. Prosiłem, żeby wygrał, no to wygrał. Trudno. Piwo patrz. O, ale tutaj mam dobrego coś wam do pokazania. Wszystko bokiem da się przejść praktycznie. Praktycznie. Drogi. Ale bo ja chcę bokiem przejść. Szybko! Szybko! Szybko. Szybko! Nie no, nie doskoczę.
Myk. Nie! Schrzaniłem. Czemu na odcinku mi w ogóle żadne cheaty teraz nie będą wychodzić, co nie? Jak gram sam, to zawsze mi wychodzi każdy cheat, którego zrobię. A tutaj to normalnie wracam, jak dojdę do finału może, bo no. I dobra, to musicie zauważyć. Rocket Rumble. Postoisz? Nie, nie postoisz. A, nie ta minka. Jest! Swój swojego, ale dobra. To się tak robi. Swój. Wow. Wow. Ciu. To się tak robi najlepiej. Idziemy sobie, bo... Halo, bo... Chodzi, że... Ja tam teraz bym nie wrócił, więc... Pomogłem ci, gościu. Jak ja to przegram przez jakichś nubów, no to super po prostu będzie. Spróbuj się zbliżyć. No, się nie wypaliło. Nie. No, jak ja głupi jestem, serio. Przecież, jak ja mam emotkę pięści, co nie? To ktoś we mnie strzela, to ja mogę się zahamować. Nie? To tak działa. I teraz ja się zahamuję tak praktycznie. Ja? No ale to tym gościem nie myślę. Tu. Tu. Jest. Jest, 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 jest. Jest. Tam dzwoni telefon. Ale dobra. Zaraz wracam, gdy to przegramy. Dobra, papa. Najfajniejsze cheaty w tym programie. <laughs> Już zaraz kończymy odcinek, więc super.
No co mam tu tak dużo ludzi? Dobra, pewnie uważacie, że jestem nubkiem, ale mylicie się, co nie? Mylicie się. I to grubo, jeśli tak uważacie, bo ja tak naprawdę mam ukryty talent w Stumble Guys. Sobie nie wiedział, że się tam nie da wszystko. Tak jakby, może tego nie przejdę, ale wiedzcie, że dobiję 20 subskrypcji. Mamma mia. Jum. Ja tak chcę przechodzić, ale... Serduszko, chłopek. Oj, słodko. Jesteście początkujący. W drugiej części zrobię poradnik. Więc warto zobaczyć. Ta gra mnie nienawidzi, dobra. Jak to przegram czy wygram, wtedy się odezwę. Czekajcie chwilkę. Bo jakby chciałem to z wami nagrać. Jest. Jezu, nie, nie to, nie to. <laughs> Kamerkę sobie włączyłem, co nie? Nie no, ja tej... Przepraszam, ale... Zobaczyliście drugi raz moją twarz, no to super. Halo! W filmiku. Nie mogę zapauzować. Ale dobra, walić. Chociaż... Uratowałem cię, gościu. Powinieneś mi dziękować. Widzisz, uratowałem. Ale hamem jesteś? <gasps> Co to? Czekaj, co to było? Czekaj, ja jeszcze chcę jeszcze raz powtórzyć. Ale... Dobrze, dobrze, dobrze. A, myślałem, że się zbaguje czy coś. Dobra, udowadniam, że przeniknąłem przez tą trampolinę, tak? Siu. Czekaj, ja robię ci... Siu. Dwa. Czy my to wygraliśmy właśnie?
Mamy to, widzowie. Tak to się robi. Może ktoś kiedyś o mnie zrobi shorta, jak nie wiem, Stumble Guys. Jakieś robiłem przecinki, albo sam sobie zrobię shorta. Jak wygramy grę, jesteśmy mistrzami, co nie? Jum, jum, jum. Jezu, stać mi nie da. Dobra. Kum, pom. Dzięki, bo ja właśnie chciałem tu polecieć, co nie? Teraz maraton Bot Bosza. Czekaj! Dobra. Ja pokażę, na czym on polega. Musicie przebiec do tej farby, co ona tak pryska. Szybko, szybko. Szybko, szybko. Do tego hydranta. Właśnie tak, tu. I przeskoczyć. Właśnie o tym polega. Ten ma! Ton. A, i skończymy odcinek na tym. Więc żegnam. I została. No to kończymy na następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Żegnam. Pa, pa.